Dokładnie zagadać do pięknej dziewczyny, którą widzisz. Zazwyczaj zwykłe hej wystarczy, ponieważ nie chcesz bazować na gotowych tekstach na podryw czy strukturach, ale bardziej nauczyć się sztuki improwizacji i radzenia sobie w każdej sytuacji. Jeżeli jednak czujesz, że pewna struktura będzie dla ciebie pomocna, skorzystaj z następującej. Więc zaczynasz od zwykłego hej, cześć, przepraszam, sorry i tak dalej. Drugim krokiem jest nadanie kontekstu, czyli przedstawiasz dziewczynie, co się dzieje, tak aby miała kontekst, dlaczego do niej zagadujesz. Więc to może być coś w stylu: hej, przechodziłem właśnie obok, zobaczyłem cię i chciałem ci powiedzieć, że wyglądasz naprawdę uroczo w tej czerwonej sukience. Kolejnym krokiem jest po prostu przedstawienie się, a następnie robić coś, co nazywam wysunięciem założenia i pytaniem. Czyli na przykład: okej Ola, więc co robisz poza wyglądaniem uroczo w kawiarni i udawaniem, że pracujesz? Teraz, gdy już rozmawiasz z dziewczyną, chcesz pamiętać o swojej intencji. Twoją intencją powinno być pobudzanie emocji, więc chcesz dbać o dobry balans. Nie może być za dużo pozytywnych emocji, ani też za dużo negatywnych emocji.